15 listopada. Ponad miarę i ponad siły nasze byliśmy obciążeni. Czytamy o tym w drugim liście apostoła Pawła do Koryntian, pierwszy rozdział, 8 wiersz. Aby zamieszkała we mnie moc Chrystusowa. Czytamy o tym w drugim liście do Koryntian apostoła Pawła, 12 rozdział, 9 wiersz. Bóg dopuścił, aby kryzys, który zdarzył się w życiu Jakuba, gdy był pogrążony w modlitwie w miejscu nazwanym Peniel, doprowadził go do tego, że tak uchwycił się Boga, jak jeszcze nigdy w swoim życiu. I dzięki temu groźnemu przejściu wiara Jakuba i jego znajomość Boga pogłębiły się i poznał moc nowego, zwycięskiego życia. Bóg musiał prowadzić Dawida przez długie lata surowej dyscypliny dla poznania wszechmocnej siły i wierności swego Boga, by mógł wzrastać w znajomości praw wiary i bogobojności, co było niezbędne dla chwalebnego stanowiska, jakie zajął, będąc królem Izraela. Tylko te sytuacje pozornie bez wyjścia, w których Paweł stale się znajdował, mogły dać jemu, a przezeń i Kościołowi, zrozumienie wielkiej obietnicy, która była mu tak droga. Dosyć masz, gdy masz łaskę moją. Czytamy o tym w drugim liście apostoła Pawła do Koryntian 12:9. I tylko doświadczenia i niebezpieczeństwa mogły niektórym z nas dać to poznanie Boga, które posiadamy, i nauczyć nas tak ufać Mu, jak teraz ufamy, i czerpać od Niego potrzebną nam miarę łaski, której nieodzowność poznaliśmy dzięki tym krytycznym momentom, w których się znajdowaliśmy. Bóg zsyła nam różne przeciwności, abyśmy mieli sposobność okazać wiarę. Gdy na naszej drodze piętrzą się przeszkody w wypełnieniu obowiązków, powinniśmy uznać je za naczynia, które wiara powinna wykorzystać dla napełnienia tą obfitością, którą mamy w Chrystusie Jezusie. Zdążając naprzód szczerze i w pełni Mu ufając, możemy spotkać się z doświadczeniami. Być może będziemy musieli czekać, aby cierpliwość mogła osiągnąć doskonały wpływ, lecz w końcu bez wątpienia znajdziemy kamień odwalony i naszego Pana oczekującego, aby oddać nam w dwójnasób za czas spędzony w doświadczeniu. Ponad miarę i ponad siły nasze byliśmy obciążeni, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusowa.